Stoimy przed domem w Radomyślu, Diecezjalny Ośrodek Turystyki i Formacji Chrześcijańskiej Augustianum, który co roku zaprasza dzieci i młodzież na różnego rodzaju zajęcia, warsztaty, spotkania tematyczne. Pragniemy dziś zaprosić młodych ludzi na ferie, ferie z wartościami. Proponujemy 4 turnusy, dlatego że mamy dwa województwa objęte naszymi feriami, świętokrzyskie i podkarpackie, a w zasadzie nawet trzy, bo jeszcze dochodzi lubelskie. Dlatego też przez cały luty są w naszym domu zajęcia dla dzieci i młodzieży promujące wartości, wartości chrześcijańskie, wartości ewangeliczne, które przekazał nam Pan Jezus. Chcemy wspólnie przeżywać czas młodości, czas bliskości ze sobą. Proponujemy dwa turnusy stacjonarne w Radomyślu i dwa turnusy obozowe połączone z nartami na stoku w Chrzanowie. Każdy z uczestników znajdzie na pewno coś dla siebie, coś, co da mu radość, pozna nowych, ciekawych ludzi. Turnusy stacjonarne w naszym domu zaczynają się pierwszy turnus 1-6 lutego, drugi turnus 22, 27 lutego. Turnusy połączone z jazdą na nartach na stoku to terminy: pierwszy turnus 8-13 lutego, drugi 15-20 lutego. Zapraszamy ministrantów, scholanki i tych wszystkich, którzy są zrzeszeni w różnego rodzaju wspólnotach przyparafialnych, albo też którzy są niewiele związani ze wspólnotami działającymi w parafiach. Zapraszamy wszystkich do wspólnego spędzenia czasu ferii. Do zobaczenia w Radomyślu.